Wideorejestratory24.pl, czyli Dawid Lorenz prezentuje. Tylko sprawdzone kamery samochodowe.
Cześć, witam serdecznie. Dziś troszkę nietypowy anturaż, ale też i przedmiot tego materiału jest bardzo nietypowy. Jest to bowiem najnowszy model 70mai, 70mai, jak to woli po polsku, Omni 360, model X200. Wideorejestrator bardzo nietypowy, bardzo zaskakujący i w tym materiale pokażę 5 takich rzeczy, które są związane z tym wideorejestratorem, ale które są na tyle nietypowe, że nie spotkacie ich prawdopodobnie w żadnej innej kamerze samochodowej. Tak więc nietypowy anturaż, nietypowy wideorejestrator 70mai Omni i 5 nietypowych rzeczy z nim związanych. Zapraszam! Rzecz numer 1 to, jak już zapewne zauważyliście, kolory i kształt tego wideorejestratora. Kolor biało-czerwony, bardzo patriotyczny, ale też bardzo rzucający się w oczy z zewnątrz. Dla tych natomiast, którzy niespecjalnie lubią się wyróżniać, wersja bardziej stonowana, taka szaro-czarna, no, która zdecydowanie bardziej dyskretnie wygląda w samochodzie. Ja wrócę jednak do tej biało-czerwonej wersji, jakoś mi przypadło do gustu. Kształt, takie jajo, taki minionek. Nie postawicie tego pionowo, nawet jeżeli postawicie do góry nogami, to to też jest tak pod skosem postawione, więc dość nietypowy kształt. Jeśli chodzi o sposób mocowania, troszkę tutaj zrobię zbliżenie, sekundkę. Mocowanie 70mai w samochodzie za pomocą takiego plastikowego uchwytu, takiego talerzyka można powiedzieć, na który nakręcamy tutaj tę okrągłą, jakby tutaj element mocujący i to wtedy się trzyma. Natomiast jeśli chodzi o regulację góra-dół, oczywiście możemy tutaj zrobić w ograniczonym zakresie. Zwróćmy uwagę też, że tutaj, jeżeli by zamontować wideorejestrator na pionowej szybie w ciężarówce czy jakimś autobusie, to jak najbardziej można, nic tutaj nam nie przeszkadza, aczkolwiek ten obiektyw będzie troszeczkę skierowany w dół. Co jeszcze na obudowie? Oczywiście malutki wyświetlacz, niezbyt funkcjonalny, tutaj tylko podstawy jakieś typu wyłączanie, wyłączanie mikrofonu, Wi-Fi i takie rzeczy, tutaj tymi przyciskami. Większość funkcji i ustawień i tak robi się przez aplikację 70mai, która jest dość mocno rozbudowana. Zasilanie USB typu C. Na dole tej głowicy nietypowej z obiektywem jest też głośnik, natomiast wprawne oko niektórych z Was być może już zauważyło, że nie ma tutaj żadnego slotu na kartę pamięci. Jest to bowiem kolejny wideorejestrator od 70mai, w zeszłym roku był to M500, teraz Omni, który ma pamięć wbudowaną, więc trzeba jakby z góry określić, jaki wariant pamięci chcemy kupić. 32, 64 bądź 128 giga.
Takie warianty z wbudowanej pamięci są w tym wideorejestratorze. Czy to wada, czy zaleta, trudno powiedzieć. No na pewno nie ma dylematu, jaką kartę do tego wideorejestratora wybrać, ponieważ ona de facto już tam jest. Druga nietypowa i zaskakująca rzecz w 70mai Omni to tutaj ta dolna głowica z obiektywem. Ta głowica jest obracana. Obraca się w zakresie około 340 stopni, ale biorąc pod uwagę kąt widzenia obiektywu, do dyspozycji mamy praktycznie 360-stopniowy zakres czy kąt widzenia, można powiedzieć, tego wideorejestratora. Głowicy tej nie powinno się obracać w ten sposób ręcznie, więc nie róbcie tego w domu, co właśnie tutaj teraz robię. Grozi to niestety tutaj uszkodzeniem tego mechanizmu automatycznego. Jak więc tę głowicę, jak nią sterować, jak sprawić, żeby ona obracała się w określonym kierunku? Po pierwsze, jej pierwotną pozycję można ustawić, jakby skalibrować w aplikacji, czyli jeżeli na przykład zamontujecie kamerę gdzieś w prawym górnym rogu samochodu na szybie, można sprawić, żeby pierwotna pozycja po uruchomieniu była lekko w lewo i wtedy ten zakres był właśnie taki właściwy dla tego punktu montażu. Natomiast w trakcie jazdy można wymusić zmianę pozycji tej głowicy poprzez komendy głosowe. Zobaczcie jak.
Shoot left. Shoot right. Shoot inside.
Po wydaniu komendy głosowej głowica obraca się w określonym kierunku, nagrywa krótki, około 10, kilkunastosekundowy film i wraca do pierwotnej pozycji początkowej. Ten film jest zabezpieczony w osobnym folderze, więc jest to też sposób na zabezpieczanie plików przed nadpisaniem.
Shoot emergency video.
Natomiast nie ma niestety, moim zdaniem, a przynajmniej nie w bieżącej wersji, być może zostanie to rozbudowane w przyszłych aktualizacjach, nie ma takiej możliwości, aby kamera obróciła się w określonym kierunku i została tam na dłużej, albo na przykład do momentu wypowiedzenia kolejnej komendy wróć na swoje miejsce, na miejsce pierwotne. No i to niestety też ma swoje minusy, bo na przykład gdybyśmy chcieli skorzystać z tej obrotowej głowicy, obrócić ją w kierunku drzwi kierowcy, gdy jest na przykład kontrola policji, czy cokolwiek tam się dzieje złego, bądź niekoniecznie złego, ale generalnie nie ma takiej możliwości, żeby kamera przez dłuższy czas nagrywała określony kierunek i później dopiero wróciła. Tylko takie krótkie filmiki. Mimo wszystko jednak ta głowica otwiera pewne ciekawe możliwości, ale szczególnie jest to istotne w kontekście trybów parkingowych, o których opowiem za chwilę.
Trzecią zaskakującą rzeczą w 70mai Omni i nietypową są tryby parkingowe. No, nie jest to oczywiście zaskakujące same tryby jako takie, natomiast sposób ich działania owszem. Są to bowiem inteligentne tryby oparte o algorytmy sztucznej inteligencji. Jak to działa? Są trzy funkcje parkingowe. Po pierwsze, wykrywanie ruchu, wykrywanie podejrzanych ruchów w polu widzenia kamery. Nie jest to standardowa detekcja ruchu, która nagrywa absolutnie wszystko i generuje mnóstwo nagrań, które są bezużyteczne, ale w zamian wideorejestrator obserwuje zdarzenia i rozpoczyna nagrywanie tylko wtedy, kiedy wykryje coś podejrzanego, gdy na przykład jakaś osoba zacznie zerkać do samochodu, zatrzyma się i będzie jakieś takie dziwne, podejrzane ruchy wykonywać. Wtedy wideorejestrator rozpocznie nagrywanie i co więcej, za pomocą tej głowicy będzie śledzić tego osobnika dalej. Idea tej funkcji jest rewelacyjna, bardzo mi się podoba to, że kamera w ten sposób to rozpoznaje, aczkolwiek gdy ja sam próbowałem udawać czy zachowywać się podejrzanie przed własnym samochodem, no Omni mnie nie nagrywała. Podobno jest tutaj też funkcja jakiegoś takiego rozpoznawania osób, być może po prostu kamera już rozpoznała mnie jako kierowcę tego samochodu i dlatego nie podjęła żadnej czynności, gdy ja się kręciłem przy swoim własnym samochodzie. Być może tak jest, być może nie. Być może powinienem to jeszcze troszeczkę bardziej przetestować z kimś innym faktycznie, ale mimo wszystko idea tej funkcjonalności jest naprawdę godna pochwały. Druga funkcja to jest detekcja wstrząsów. Tutaj też jest ciekawa rzecz, bo po wykryciu wstrząsu kamera próbuje rozpoznać, z której strony samochodu mniej więcej nastąpił ten wstrząs i w tym kierunku obrócić obiektyw, żeby rejestrować to, co się tam dzieje. Gdy nie rozpozna albo nie będzie w stanie stwierdzić, z której strony będzie to wstrząs, zrobi rundkę obiektywem dookoła, czyli tak jakby rozejrzy się wokół samochodu po wykryciu wstrząsu, żebyśmy mieli pełen przegląd sytuacji, co się wydarzyło. Trzecia funkcja, w sumie najmniej inteligentna, po prostu nagrywanie poklatkowe w trybie timelapse, więc jedna klatka na sekundę jest rejestrowana i to jest łączone w taki jeden długi film. Dzięki temu mamy wszystko nagrane, a w razie czego kamera tak czy owak reaguje na wstrząsy i podejrzany ruch. Aby tryby parkingowe działały, trzeba podłączyć wideorejestrator do stałego zasilania poprzez dedykowany i kompatybilny adapter zasilania. Funkcja ACC, czyli reagowanie na zapłon. Po wyłączeniu zapłonu kamera przełącza się w tryb parkingowy. Można ustawić, żeby był taki 5-minutowy margines, żeby ewentualne trzaśnięcie drzwiami bądź klapą bagażnika po wyjściu z samochodu nie zostało zarejestrowane jako zdarzenie parkingowe. No i jeszcze jedna warta, czy godna odnotowania rzecz to niski pobór energii w trybie parkingowym. Poniżej 2 watów to jest bardzo dobry wynik. Konkurencyjne kamery, takie, które mają tylko jeden obiektyw, zużywają w podobnych okolicznościach co najmniej 2 bądź 3 waty albo i więcej, więc pod tym względem też bardzo miłe zaskoczenie.
Czwarta nietypowa i zaskakująca rzecz w 70mai Omni to bujanie tego wideorejestratora w obłokach, można by powiedzieć, a konkretnie chodzi o integrację z funkcjami, integrację z internetem, internetową chmurą. Jak to działa? Jest to ściśle powiązane z funkcjami parkingowymi, o których mówiłem wcześniej. Kiedy kamera pracuje w trybie parkingowym i czuwa na przykład na ten wstrząs bądź podejrzany ruch i wykryje taki wstrząs, robi tą swoją rundę obiektywem dookoła, zapisuje nagranie i automatycznie wysyła do aplikacji użytkownika 70mai powiadomienie. Powiadomienie, że zostało wykryte jakieś zdarzenie, samochód został uszkodzony. Co więcej, gdy takie powiadomienie zostanie wysłane i taki plik zostanie zapisany przez kamerę, automatycznie będzie on wysłany do chmury 70mai, zabezpieczony tam i kolejne powiadomienie do aplikacji przyjdzie, w którym użytkownik się dowie, że nagranie jest już zabezpieczone i można sobie przez aplikację to nagranie sprawdzić i zobaczyć, co tam się faktycznie wydarzyło, bez konieczności schodzenia na dół, sprawdzania samochodu i łączenia się z kamerą, po prostu z poziomu aplikacji przez internet to działa. Jakie jeszcze funkcje drzemią? Podgląd na żywo obrazu z obiektywu, z możliwością sterowania głowicą prawo-lewo, ale uwaga, tylko wtedy, kiedy kamera czuwa w trybie parkingowym, nie można tego zrobić podczas jazdy. Ale jest też funkcja śledzenia GPS, gdzie w danym momencie samochód z kamerą się znajduje, więc można to w aplikacji też podejrzeć. No i oczywiście dostęp do wszystkich nagrań z parkingu, tych zdarzeń, które kamera wykryła i zabezpieczyła w chmurze, ale nie do wszystkich nagrań, które są zapisane w pamięci, tych takich klasycznych z jazdy. Do tych nagrań przez chmurę dostępu nie ma. Tak więc można powiedzieć, że integracja chmurowa 70mai sprowadza się do zdalnego monitoringu parkingowego, ale i tak działa to moim zdaniem bardzo fajnie. W trakcie moich testów byłem bardzo miło zaskoczony, jak te powiadomienia szybko przychodzą i jak można się z tym szybko połączyć. Ile to kosztuje, zapytacie, ta cała otoczka chmurowa, to bujanie w obłokach. Sama usługa jest bezpłatna. Trzeba oczywiście mieć kartę SIM, która zawiera jakiś pakiet danych, no to jest jakby w pewnym sensie oczywiste, ale oprócz tego, żeby skorzystać z tych funkcji, trzeba ponieść jednorazowy wydatek na dodatkowe akcesorium, które jest absolutnie niezbędne, żeby wejść na te obłoki. Piąta i ostatnia rzecz nietypowa związana z 70mai Omni, ale nie w samej kamerze, ale jakby w ściśle powiązane akcesorium z tą kamerą, to jest nowy adapter modułu UP04. Jest to o tyle nietypowe i sprytne urządzenie, że łączy w sobie Dwa inne urządzenia, można powiedzieć, bo jest to jednocześnie adapter zasilania, czyli te trzy żyły podłączamy do instalacji elektrycznej i na postoju po wyłączeniu silnika kamera ma dzięki temu zasilanie i może nagrywać zdarzenia na parkingu. I jednocześnie jest to moduł 4G LTE, dzięki któremu kamera ma dostęp do internetu, do tych wszystkich funkcji chmurowych. No i jest to niestety też ten jedyny element, za który trzeba dopłacić ekstra, żeby skorzystać z tych funkcji chmurowych w kamerze, ale jednorazowo. Można oczywiście skorzystać ze starszego modułu, takiego klasycznego adaptera zasilania UP03, który oczywiście zapewni tryby parkingowe kamerze, ale nie zapewni żadnych funkcji chmurowych. Funkcje chmurowe tylko i wyłącznie z UP04. W kontekście adaptera zasilania jeszcze warto wspomnieć, że w UP04 są programowalne napięcia odcięcia, czyli w ustawieniach aplikacji można ustawić, na jakim poziomie adapter będzie odcinał zasilanie kamery, żeby zapobiec dalszemu rozładowywaniu się akumulatora w samochodzie. Co jeszcze mogę powiedzieć o UP04? Jest to taki niewielki moduł, okrągły, z taśmą dwustronną z tyłu, można go sobie gdzieś przykleić w samochodzie. Kartę SIM wkładamy tutaj z boku do takiej małej szufladki. Zasilanie do kamery dodatkowym kablem USB typu C. Jeśli chodzi o kartę SIM, powinna mieć wyłączoną blokadę PIN. Trzeba ją deaktywować, jeżeli taka blokada jest założona na karcie i dopiero wtedy ją włożyć. Być może w kolejnych aktualizacjach oprogramowania zostanie to zmienione i taka obsługa kart z PIN-em zostanie tutaj wdrożona. Jeśli chodzi o aktualizację oprogramowania, też zwracam uwagę, warto przed podłączeniem adaptera z kamerą i aktywowaniem tych wszystkich funkcji chmurowych wrzucić, sprawdzić, czy są jakieś aktualizacje w aplikacji i wrzucić przez aplikację aktualizację do kamery oprogramowania, ponieważ to też wymusi aktualizację oprogramowania w module, dzięki temu będzie to sprawniej działać. Ja miałem na początku taki problem, przy pierwszym uruchomieniu nie za bardzo mi chciało to się dobrze zaaktywować, ale po wrzuceniu aktualizacji ruszyło, więc być może u Was będzie podobna sytuacja. Słuchajcie, rozwodzę się tutaj nad jakimiś nietypowymi rzeczami, funkcjonalnościami 70mai Omni, jakimiś głowicami obrotowymi, sztuczną inteligencją w trybach parkingowych, jakimiś tam chmurami, bujaniem w obłokach i innymi cudami, ale przecież to w gruncie rzeczy jest kamera samochodowa, kamera podkreślam, czyli rejestruje obraz, nagrywa obraz. Warto by więc poświęcić z 2 minutki przynajmniej na to, żeby sprawdzić, jak nagrywa ten obraz, jak sobie radzi z jakością obrazu ten wideorejestrator. Zobaczcie sobie sami, ocencie to sami. Generalnie trzeba podkreślić, że wideorejestrator oferuje maksymalną rozdzielczość Full HD, więc nie jest to jakaś imponująca wartość na dzisiejsze standardy, ale przyznam, że mnie osobiście jakość obrazu zaskoczyła dość pozytywnie.
Obraz jest dość mocno wyostrzony, ale przez to dość dobrze zbiera różne szczegóły. Oczywiście chodzi głównie o tablice rejestracyjne. Natomiast generalnie moim zdaniem, w mojej ocenie, każdy oceni to według swojego gustu, ale w mojej ocenie ten Full HD, tylko Full HD radzi sobie całkiem nieźle. Co ważne, kamera ma tryb HDR. HDR, o którym wspominałem już nie raz, to jest ten tryb, który jeżeli jest wdrożony skutecznie, to całkiem dobrze radzi sobie z odczytywaniem tablic rejestracyjnych, także w warunkach nocnych. I nie inaczej jest właśnie w przypadku Omni, radzi sobie z tym naprawdę całkiem nieźle. Więc ten Full HD niby tylko, ale daje radę i w dzień, i w warunkach nocnych dzięki trybowi HDR. Zanim przejdę do podsumowania, jeszcze krótko napomknąć chciałbym na temat aplikacji 70mai na smartfony do obsługi wideorejestratora Omni, jak generalnie wszystkich wideorejestratorów 70mai, na Androida bądź iPhone'a. Aplikacja bardzo rozbudowana, oferująca dość szerokie możliwości, oczywiście dużo więcej funkcji niż te funkcje chmurowe, o których wspomniałem. Oczywiście też aplikacja wymaga bezpośredniego połączenia z wideorejestratorem. Tutaj też ciekawostka, wideorejestrator Omni posiada moduł Bluetooth i większość komunikacji poprzez aplikację z kamerą odbywa się właśnie przez Bluetooth. Większość ustawień w kamerze można zmienić, nie łącząc się z modułem Wi-Fi, nie przeskakując tutaj w telefonie do połączenia Wi-Fi, tylko po prostu bezpośrednio przez Bluetooth. To jest też duże udogodnienie. Natomiast na temat aplikacji 70mai nie chcę się za bardzo teraz rozwodzić. Na kanale znajdziecie osobny film, w którym prezentujemy dokładnie, jak ta aplikacja działa, jak ją sparować z kamerą, jak aktywować funkcje chmurowe i tak dalej, i tak dalej. Tak więc zapraszam, link w opisie. Tytułem podsumowania. Czy 70mai Omni, ten nietypowy z wielu stron, z wielu względów wideorejestrator, warto kupić, czy nie warto? Odpowiem jak zwykle. To zależy. To zależy, jakie masz oczekiwania, jakie są potrzeby wobec wideorejestratora. Z jednej strony mamy do dyspozycji tylko jeden obiektyw nagrywający Max Full HD. Ok, jest ten HDR, ale mimo wszystko 900 podstawowa wersja, jeszcze adapter zasilania, ludzie, no to 1000 zł na dzień dobry. No kto to słyszał, proszę pana? No drogo, no ale spoko. Spójrzmy na to z drugiej strony. Jeżeli spojrzymy na całokształt, obracany obiektyw, tryby parkingowe, inteligentne, mniej lub bardziej, ale jednak. No i ta funkcja chmury i ten zdalny monitoring, no to wtedy zmienia się postać rzeczy. Jest coraz więcej zapytań o rejestratory tego typu, właśnie z skutecznym trybem parkingowym i zdalnym dostępem. I chociaż istnieją tego typu rozwiązania już na rynku, nawet z takiego prywatnie korzystam w swoim samochodzie, to są to co najmniej 2 razy droższe od Omni. I właśnie z tego punktu widzenia, z punktu widzenia tego typu potrzeb, Omni okazuje się całkiem atrakcyjną propozycją.
Więc jak zwykle, to zależy, jakie macie potrzeby, jakie oczekiwania względem funkcjonalności wideorejestratora. Jeżeli szukacie skutecznego monitorowania parkingowego ze zdalnym dostępem, zdalnym monitoringiem, no to Omni zdecydowanie warto rozważyć. Szczególnie, że ja sam, powiem szczerze, byłem pozytywnie zaskoczony, jak te wszystkie chmurowe integracje funkcjonują w trakcie testowania ponad dwutygodniowego. A to jest nowa kamera, nowa wersja. Na pewno będą aktualizacje, które będą jeszcze bardziej dopieszczały i udoskonalały ten wideorejestrator. Jakie jest Wasze zdanie? Co o tym sądzicie? O tym nietuzinkowym wideorejestratorze? Dajcie znać w komentarzach. Z mojej strony wszystko w tym nietypowym oto anturażu, o nietypowej kamerze. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Więcej informacji o kamerach samochodowych szukaj na naszym kanale YouTube, w mediach społecznościowych i na stronie wideorejestratory24.pl.